Derby naszego regionu były najważniejszym wydarzeniem dwudziestej kolejki rozgrywek. W Krośnicach K S Milicz podejmował Bielawiankę. Trzy punkty miały zostać pewnie zdobyte przez gospodarzy. W końcu wicelider grał z zespołem, który zajmuje dopiero dziesiąte miejsce w tabeli. Rywalizacja derbowa jest jednak bardzo często wbrew logice, rządzi się swoimi prawami. Tak było w tym przypadku. Mecz rozpoczął się od wygranej w pierwszym secie Bielawianki dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. W drugiej partii też lepsi byli przyjezdni, zwyciężając po emocjonującej końcówce dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch. Kolejny set również miał bardzo zacięty przebieg, z tą różnicą, że tym razem triumfowali gospodarze dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch. Wygrana pobudziła słabo dysponowanych siatkarzy z Milicza do zdecydowanie lepszej gry. W świetnym stylu zwyciężyli czwartą partię do trzynastu i nie zwalniając tempa wygrali także pewnie tiebreaka piętnaście do dziesięciu, inkasując dwa punkty za zwycięstwo. Bielawiance jednak, choć przegrała, także należą się słowa uznania. W walce o play-off drugiej ligi pozostali siatkarze z Wałbrzycha. Wiktoria również stoczyła pięciosetowy mecz, pokonując w Rybniku Wolej. Powodów do radości kolejny raz w tym sezonie nie mają fani Gwardii. Wrocławianie ulegli w Katowicach Spodkowi zero do trzech. Na dwie kolejki przed zakończeniem sezonu zasadniczego liderem tabeli jest T K S Tychy. Na drugim miejscu ze stratą pięciu punktów sklasyfikowani są Miliczanie. Wałbrzyska Wiktoria jest piąta ze stratą dwóch oczek do miejsca dającego udział w play-off. Gwardia Wrocław jest sklasyfikowana na dziewiątej, a Bielawianka Bielawa na dziesiątej pozycji.